Kluby sportowe Bolesławia, Bobrzanie i Gladius, czyli były klub Ilio, mają wiele zastrzeżeń do sposobu podziału pieniędzy na zajęcia, treningi i wyjazdy na zawody, które bolesławieckim klubom przyznaje działająca przy Urzędzie Miasta Komisja do Spraw Sportu.
Pierwszym wielkim zarzutem to było to, że po ogłoszeniu wyniku konkursu można było wyczuć i, i zauważyć jeden aspekt. Mianowicie aspekt taki, że wszystkie kluby otrzymały zmniejszone dofinansowanie, a tylko jeden bolesławiecki klub sportowy, jakim jest Top Bolesławiec, otrzymał zwiększone dofinansowanie w każdej dyscyplinie, o jakiej, o jakiej wystąpił. Pływanie przykładowo z dwunastu i pół wzrosło do szesnastu, tenis z dwunastu i pół tysiąca wzrósł do trzydziestu tysięcy złotych, siatkówka z trzydziestu dwóch wzrosła do czterdziestu trzech.
Klub Bolesławia czy Ludowy Międzyszkolny Klub Sportowy Gladius startują częściej w zawodach, mają więcej licencjonowanych zawodników i osiągają lepsze wyniki niż klub Top Bolesławiec, a dostają mniej pieniędzy.
Jeżeli z kryteriami są na przykład to, że ilość osobostartów, ilość licencji, które my musimy podjąć ten trud, żeby badania lekarskie zrobić i tak dalej, to czarno na białym wynika, że tak. Natomiast nie ma żadnego przełożenia finansowego.
Kluby wyliczyły, ile pieniędzy ma każdy z bolesławieckich klubów na jednego licencjonowanego zawodnika.
I tak przykładowo w klubie M K S Bolesławia na siedemdziesiąt siedem licencji średnia kwota dofinansowania zawodnika jest to czterysta dziewięćdziesiąt trzy złote. W klubie Ilio dwadzieścia dziewięć licencji czterysta trzynaście złotych, w B K S-ie dziewięćdziesiąt siedem licencji pięćset czterdzieści sześć złotych. Natomiast jeżeli przejdziemy już do tych, tych, tych przeliczeń w sytuacji klubu Top, no to kwoty wzra-, wzrastają drastycznie. Przykładowo siatkówka trzydzieści cztery licencje, tysiąc dwieście sześćdziesiąt cztery złote na każdego zawodnika.
Aby przystąpić do konkursu, trzeba spełnić wyznaczone kryteria,
W ogłoszonym konkursie jednym, jednymi z kryteriów wyboru wniosków były licencje zawodnicze, były też, było też posiadanie przez kluby sportowe licencji związkowych, polskich związków dla danej dyscypliny reprezentującej sekcję w danym klubie.
a także harmonogram i ilość startów przypadających na jednego licencjonowanego zawodnika. Beata Sulska w tej sprawie, przedstawicielka bolesławieckiego magistratu, podaje, że wymienione kryteria są kryteriami dodatkowymi, a te podstawowe są inne.
Są to ocena możliwości realizacji zadania, ocena przedstawionej kalkulacji kosztów realizacji zadania, ocena proponowanej jakości wykonania zadania, a także charakter i zasięg oddziaływania. Są to tak zwane kryteria obowiązkowe wyboru ofert. Wszystkie stowarzyszenia, wszystkie kluby sportowe, które otrzymały dofinansowanie na zadania zgłoszone w ramach otwartego konkursu, spełniały podstawowe kryteria ogłoszone w tym konkursie.
Top Bolesławiec wystąpił o dofinansowanie największej ilości zadań i tym według naczelnik Sulskiej wygrał.
To Bolesławiec w tej kategorii złożył ofertę na największą ilość zadań. Inne kluby złożyły mniej ofert. Wszystkie oferty zostały rozpatrzone pozytywnie.
I wszystkie otrzymały dofinansowanie na zadania, które zostały zgłoszone w konkursie ofert.
Ze statystyk wynika, że klub Top Bolesławiec z roku na rok otrzymuje coraz większe dofinansowanie do każdego z zadań. Inne kluby otrzymują mniejsze kwoty, dla przykładu klub Bolesławia w dwa tysiące jedenastym roku na szkolenia otrzymał czterdzieści pięć tysięcy. W tym roku kwota spadła do trzydziestu ośmiu tysięcy. B K S Bobrzanie miał w dwa tysiące jedenastym roku siedemdziesiąt tysięcy, teraz klubowi muszą wystarczyć pięćdziesiąt trzy tysiące.
Proszę to wytłumaczyć tym zawodnikom i tym dzieciom, przecież jest to ogólno, ogólnie dostępne w B I P-ie i, i tak dalej, wyniki tego konkursu. Proszę wytłumaczyć mojemu zawodnikowi, dlaczego jest warty mniej niż zawodnik, który dopiero co rozpoczyna karierę sportową, jeszcze nie posiada licencji, jeszcze być może nie posiada badań.
To są rzeczy, które bardzo nas bolą i, i mówię, teraz niech z tych osób, które wzięła odpowiedzialność za to, podjęła takie decyzje, że na przykład podzieliła dzieci, to ja sugeruję coś takiego. My możemy zebrać wszystkie te dzieci i niech ktoś wytłumaczy im, dlaczego tak jest. Dlaczego akurat, dlaczego tak jest, że ci są lepsi, ci są gorsi.
I tu pojawia się temat pozyskiwania pieniędzy z innych źródeł.
Proszę nie zapominać, że my wspieramy, natomiast nie finansujemy w całości. Kluby sportowe są w stanie pozyskiwać i pozyskują również środki między innymi z Urzędu Marszałkowskiego na swoją działalność. My wspieramy te inicjatywy, ale nie jesteśmy osobami czy też instytucją, która ma finansować je w całości.
A kluby jednogłośnie twierdzą, że gdyby tak nie było, nie miałyby szans na przetrwanie, bo każdy start zawodnika sporo kosztuje.
Te pieniądze, które dostajemy, my, to są głównie przeznaczone na transport. Tak jak w tamtym roku e, prawie czterdzieści tysięcy spożytkowaliśmy tylko i wyłącznie na transport. Reszta pieniędzy jest to pieniędzy pozyskiwanych z różnych źródeł dofinansowania, z różnych źródeł wojewódzkich, czy od sponsorów, czy pozyskiwanych z zewnątrz.
Prezes klubu Top Bolesławiec Robert Tomczyk poza kamerami sprawę komentuje krótko, że pieniądze rozdzielone są słusznie. Kluby zarzucające komisji niesprawiedliwy podział pieniędzy chcą jeszcze w tym tygodniu spotkać się w tej sprawie z prezydentem miasta. Może komisja powinna w przyszłym roku pomyśleć o bardziej transparentnych, nie niosących za sobą tylu wątpliwości zasad przyznawania dotacji.